Szybki jak błyskawica, niezawodny, twardy jak skała. Tym wszystkim nie jest detektyw Frank Drebin.
All right.
Kiedyś guilty pleasure i plebejska rozrywka, a dziś coś warte kontynuacji, warte nawiązania i posiadające status swoistej klasyki. Mowa w tym przypadku o losach słynnego detektywa Franka Drebina, człowieka, który robi trzy kroki do przodu i dziesięć do tyłu, człowieka, który zapewniał nam solidny zastrzyk absurdu, kiedy byliśmy nastolatkami. Zastanawialiśmy się, jak to jest możliwe, że wszystkie te bezsensowne, <laughs> nonsensowne działania wykonuje z kamienną twarzą, z kamienną, taką marsową wręcz twarzą. Nagromadzenie gagów, naładowanie absurdalnych historii, dialogów, sytuacji, rzeczy dziejących się w tle w filmach z cyklu Naga Broń, czy też innych parodiach z udziałem Leslie Nielsena było tak dużo, że aż nie sposób po prostu tego wszystkiego zapamiętać tak naprawdę. Chociaż teraz jak myślę, to już mi się jakieś tam niektóre przypominają. Wiecie już doskonale, o czym będzie ten odcinek. Tak, byłem na Nagiej Broni, byłem na Nagiej Broni, nowej odsłonie Nagiej Broni. Lesliego Nielsena już nie ma na tym świecie, jak zapewne się orientujecie. Natomiast Frank Drebin przetrwał. Frank Drebin, który okazuje się synem tegoż Franka Drebina, jest Frankiem Drebinem juniorem i w tejże roli wybitny aktor, który kojarzy się ze wszystkim, tylko, że, tylko nie z kinem komediowym, nie z kinem absurdu, kojarzy się bardziej z produkcjami sensacyjnymi, z produkcjami typu thriller.
Do this by the book.
He messes with police squad.
Sucharów ci u nas dostatek, ale i te przyjmiemy jako wróżbę zwycięstwa. Film uważam za udany. Udany, natomiast nie jest to Naga Broń na poziomie Franka Drebina i Leslie Nielsena. Troszkę brakuje do tej klasyki i to nie jest tak, że a kiedyś to było.
Find them. This is what I do. Says you served twenty years for man's laughter.
Zastanawiałem się, oczywiście chciałem uniknąć takiego scenariusza, gdzie jako dziaders będę mówił, że kiedyś to było. Tylko że to jest tak naprawdę niewykonalne, bo musiałbym po prostu nie oglądać tamtych części i przyjść zupełnie na świeżo i obejrzeć tą część świeżym okiem, żeby nie odwoływać się, bo nie da się nie odwoływać. A jak już się odwołuje, no to filmy z przed kilkudziesięciu już chyba lat wypadają po prostu lepiej, ale okej, jest to udany film, na którym się śmiałem. <laughs> Naprawdę jest parę fajnych, zabawnych sytuacji. Frank Drebin w swój absurdalny, nieudolny, nonsensowny, kretyński wręcz sposób i przy okazji nieświadomie zbawia świat od złoczyńcy, który ma masę pieniędzy, co też jest motywem absolutnie wtórnym i zgranym, ale też w warstwie fabularnej jakby nikt nie oczekuje za bardzo jakiejś kreatywności. Ja przynajmniej oczekiwałem większej kreatywności, jeśli chodzi o rodzaj humoru tam zastosowany. No, nie doczekałem się jej tak naprawdę do końca, ale mimo wszystko było zabawnie. Generalnie Naga Broń dwa tysiące dwadzieścia pięć powtarza wiele schematów z Nagiej Broni sprzed lat. Z jednej strony robi to sprawniej, to jest okej, natomiast jednak są to patenty ograne, na przykład coś się dzieje w tle, absurdalne rzeczy się dzieją w tle, powtarzają się pewne sekwencje wydarzeń, takie sekwencje jak na przykład w Nagiej Broni była, była, był taki dialog, gdzie Frank Drebin próbował przekupić złoczyńcę, żeby się czegoś od niego dowiedzieć, i później tenże złoczyńca w tej samej scenie próbował przekupić Franka Drebina i tak sobie wręczali tę dwudziestodolarówkę nawzajem. I na przykład taki podobny motyw jest też tutaj. Są takie motywy, gdzie coś się dzieje niby na serio, nagle wjeżdża na przykład jakiś element będący zabawką czy czymś w ogóle absurdalnym. A więc tego wszystkiego jest dużo i to jest jakby też minus, że ten film co prawda sprawnie, ale jednak no, nie wymyśla prochu. Daje nam to samo, co oczywiście w nowym opakowaniu, jest nowocześniej trochę i tak dalej, ale daje nam tak naprawdę to samo, co robiły tamte filmy, tylko że tego wszystkiego, tych absurdalnych gagów, tych bezsensownych, <laughs> nonsensownych dialogów, tych jakichś absurdów, które się dzieją w tle, jest tego wszystkiego mniej. Jest tego wszystkiego mniej i nie jest to aż tak śmieszne, nie jest to aż tak absurdalne jak w, w przypadku Leslie Nielsena i Nagiej Broni sprzed lat. E, więc w tym sensie no, film jednak e, wypada gorzej od pierwowzoru, ale mimo wszystko jest to dobra, udana komedia, na której ja się śmiałem i nawet zaryzykowałbym takie stwierdzenie, że to jest taka soft Naga Broń, że tego, tego absurdu jest trochę mniej, on jest trochę rozcieńczony, przez co jakby łatwiej wprowadza widza, na przykład mnie wprowadził w taki mm, klimat, w taki nastrój, takie odczucie, w którym wydawało mi się, że ja oglądam film na serio, I dopiero później, nie tak jakby młotem powiedzmy, jak, jak w tej Nagiej Broni sprzed lat, ten absurd był mi ładowany, tylko tak trochę subtelniej i zacząłem w, pew- w pewnym momencie w, w trakcie trwania sceny łapać się na tym, nie, że to przecież to nie ma sensu, to jest jakiś, <laughs> jakiś, no, jakiś bełkot, ab- absurd. I, I to było nawet fajne w pewnym sensie, że, że ten, ten absurd był taki rozcieńczony, ale ogólnie śmiałem się i ogólnie uważam tą komedię za, za śmieszną, więc w tym sensie no, twórcy Nagiej Broni A D dwa tysiące dwadzieścia pięć nie polegli. Aktorsko też jest nieźle. Co prawda Frank Drebin sprzed lat no, ma tak już umocowaną tą e, pozycję, <laughs> powiedzmy, ten jego wygląd, e, nie wiem, no jest, jest w tym w bohaterze coś tak e, po prostu absurdalnego, że ten, że obecny Frank Drebin jakby te, też nie unosi tego e, porównania, natomiast nie, nie wypada źle i, i aktorsko jest naprawdę dobrze i na plus jego e, protagonistka, główna postać żeńska, czyli Pamela Anderson.
Over here, Lieutenant. I think someone murdered my brother.
Please take a chair.
Thank you.
Pamela Anderson wygląda świetnie, wygląda świeżo, wygląda naprawdę atrakcyjnie, pokazuje, że mimo upływu lat jest nadal piękną kobietą i zaangażowanie właśnie tej aktorki kojarzącej, kojarzącej się z epoką Franka Drebina i Leslie Nielsena z tamtych czasów uważam za bardzo dobry pomysł i takich oczek do widza, które sugerują nawiązania do tej przeszłości, kiedy Naga Broń wychodziła, kiedy debiutowała, kiedy była na ekranach kinowych, jest więcej w tym filmie. Więc podsumowując, mogę wam polecić Nagą Broń współczesną. Jest to śmieszna komedia, nie jest może bardzo oryginalna, natomiast nie jest to na pewno projekt nieudany. Uważam, że twórcy tego filmu wyszli z niego z tarczą. Jest wesoło, jest absurdalnie. Nie jest może aż tak to wszystko no, ikoniczne jak w przypadku klasyki, ale jak to często bywa z klasyką, my nie możemy się już uwolnić od tego pierwotnego wizerunku i ja wiem, że ja też nie mogę się uwolnić. I tak jak mówię, musiałbym po prostu nie oglądać tych filmów sprzed lat, żeby móc świeżym okiem spojrzeć na ten film, ale bawiłem się naprawdę dobrze. Tyle na razie ode mnie w sekcji filmowej. Zapraszam Was do komentowania, do subskrybowania kanału. Dzielcie się swoimi wrażeniami, to oczywiście bardzo pomaga mi w promowaniu mego kanału. No i zapraszam Was też do filmów z cyklu historycznego. Takie kolejne moje produkcje wkrótce się ukażą. Wszystkiego dobrego, trzymajcie się ciepło. Cześć!